Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Polska jest Piękna. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać piękne okolice Bochni. W tym momencie znajdujemy się na zamku w Niepołomicach. Jest to zamek wybudowany pod koniec czternastego wieku z rozkazu króla Kazimierza Wielkiego. Później został on przebudowany na styl renesansowy i teraz jest dostępny do zwiedzania, jest muzeum oraz hotel. Dotarliśmy do Nieznanowic. To tutaj znajduje się bardzo ciekawe miejsce, na którym można wypocząć. Jest tutaj ośrodek Port, gdzie jest restauracja oraz miejsce dla zabawy dla dzieci. Można więc tutaj na spokojnie przyjechać w ciepłe dni z przyjaciółmi bądź rodziną. Okolice Bochni są okolicami, w których można ujrzeć wiele pięknych krajobrazów. Znajduje się właśnie we wsi Gierczyce. To tutaj można ujrzeć panoramę Bochni, Wieliczki oraz okolicznych miejscowości. Można tutaj przyjść ze swoją miłością, ze swoimi przyjaciółmi, posiedzieć i pomyśleć. Tak jeździliśmy, jeździliśmy koło tej Bochni, aż w końcu dojechaliśmy do niej. Na początku chciałabym Wam przedstawić piękny kościół, który warto zobaczyć. Jest to najstarszy i największy kościół w Bochni. Budowa skończyła się w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku. Oczywiście będąc w Bochni nie można nie zobaczyć jednego miejsca. Jest to kopalnia soli. To tutaj od mniej więcej około tysiąc dwusetnego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku wydobywana była sól. A co ciekawe, pierwsze wzmianki, że jest pozyskiwana sól w okolicach Bochni, były już znane w okresie neolitu. Zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia muzeum, które znajduje się właśnie w tym budynku. I zachęcam Was do obejrzenia Bochni oraz do zwiedzenia okolic, w których dzisiaj byliśmy. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i zapraszam na kolejne.